Cześć! Przez dłuższy czas zapowiadałem serię odcinków z budowy mojej najnowszej rakiety, Jowisza D, więc dzisiaj zajmiemy się projektowaniem tej rakiety. Każdy etap powstawania tej rakiety jest bardzo ważny, ale też długi, dlatego podzieliłem go na odcinki. Każdy z nich pokryje inny etap powstawania Jowisza D, zaczynając od projektu, kończąc na finalnym efekcie. Najpierw ustalmy, jak ma wyglądać nasza rakieta. Na jej wygląd silnie wpłynie funkcja, którą pełni, a tą funkcją jest wynoszenie ładunków w powietrze. Teraz, nie każdy ładunek ma idealnie opływowy kształt i nie jest aerodynamiczny. Dlatego do tej rakiety użyjemy kopuły aerodynamicznej. W środku kopuły jest miejsce na ładunek, a ona sprawi, że podczas lotu do góry ładunek będzie osłonięty przed oddziaływaniem aerodynamicznym powietrza i nie będzie spowalniał rakiety, dlatego że kopuła jest aerodynamiczna. I nie można ukryć, że z kopułą rakieta wygląda po prostu bardziej epicko, bo najważniejszą częścią rakiety jest epicki wygląd. Zacząłem od kopuły, a powinienem zacząć od najbardziej podstawowej części rakiety. Chodzi mi tu oczywiście o kadłub. W przypadku Jowisza D kadłub będzie miał wymiary pięć centymetrów na pięćdziesiąt centymetrów. pięć centymetrów to średnica, a pięćdziesiąt centymetrów, czyli pół metra, to jego wysokość. Kadłub jest zrobiony z kartonu, ale to nie jest zwykły karton, tylko karton specjalnie przygotowany do rakiet, czyli jest nie dość, że lekki, to jeszcze wytrzymały. Kiedy na górze kadłuba przymocujemy kopułę, ten nasz twór zaczyna przypominać rakietę. Ale gdyby w takim stanie poleciał, to natychmiast rakieta zaczęłaby koziołkować i spadłaby po prostu na ziemię i ładunek nie dotarłby do punktu docelowego. Rakieta byłaby niestabilna podczas lotu. A to dlatego, że nie ma lotek, które mogłyby ustabilizować naszą rakietę. Projektując je, musimy wziąć pod uwagę kilka czynników. Pierwszym z nich jest po prostu aerodynamika. Lotka musi stawiać jak najmniejszy opór w pionie i jak największy w poziomie. Dzięki temu umożliwi rakiecie lot pionowo do góry, ale ograniczy obrót wokół własnej osi. Kolejny czynnik, który musimy wziąć pod uwagę, to lądowanie. Jowisz D ma wylądować w pozycji mniej więcej pionowej przy użyciu spadochronu. Gdyby lotki wystawały poniżej kadłuba, to po prostu odpadłyby albo połamałyby się przy lądowaniu. I najłatwiejszym sposobem zażegnania tego problemu jest po prostu przesunąć je wyżej. Tylko że jeśli przesuniemy lotki wyżej, to rakieta straci stabilność aerodynamiczną i znowu zacznie koziołkować.
Więc wbrew pozorom, tutaj najłatwiejszym rozwiązaniem jest zostawić te lotki najniżej jak to się, jak to jest możliwe i po prostu przesunąć dolny wierzchołek lotek wyżej. W ten sposób przy lądowaniu lotki nie dotkną ziemi i cała energia lądowania będzie zaabsorbowana przez kadłub. Dzięki temu lotki nie odpadną. Potem oczywiście rakieta się przewróci, ale lotki są już na to odporne. Jest jeszcze jeden dosyć oczywisty aspekt, który trzeba wziąć pod uwagę. To ilość lotek. Absolutne minimum to trzy lotki. Jeśli będzie ich mniej, rakieta nie będzie stabilna. Jednak przy tych prędkościach i tej skali rakiety najczęściej wybiera się cztery lotki. Ale załóżmy, że jedna z nich podczas lotu odpadnie. Zostaną trzy, czyli powinno być ok, prawda? Nie. Lotki dają stabilność rakiecie, tylko jeśli są zamontowane symetrycznie i w równych odstępach. I nie mówcie mi, że to jest równy odstęp. Przy takim ułożeniu lotek rakieta po prostu nie mogłaby lecieć i spadłaby na ziemię. Dlatego w przypadku Jowisza D zdecydowałem się na sześć lotek. Nawet jeśli jedna z nich odpadnie, to rakieta nie będzie aż tak niestabilna. A w przypadku zupełnie normalnego lotu, rakieta zyska bardzo wysoką stabilność aerodynamiczną. A o to nam właśnie chodzi. To mamy już lotki. I to zaczyna wyglądać coraz bardziej jak prawdziwa rakieta. Nie wiem, czy już się zorientowaliście, ale zapomnieliśmy jeszcze o jednej rzeczy. Nie ma silnika. Najprostsze rozwiązanie tego problemu jest na wyciągnięcie ręki. Po prostu dodajmy silnik. Napędem Jowisza D będzie silnik z kategorii E piętnaście. To znaczy, że znajduje się w kategorii E i ma ciąg o wartości piętnastu newtonów. To zupełnie wystarczy w przypadku naszej rakiety. Do zamontowania naszego silnika użyjemy trzech kartonowych krążków. I tak, teraz się zapytacie, jak to, karton do silnika rakietowego? A ja powiem, no oczywiście, dlatego że to jest mały silnik, będzie działał krótko i temperatura, którą wytworzy, nie będzie aż tak ogromna. Poza tym użyję twardego, specjalnego kartonu, właśnie stworzonego do tych celów. On na pewno się sprawdzi, dlatego że to już jest przetestowana metoda. No dobra, skoro mamy już naszą rakietę, to zasymulujmy sobie jej lot. A do tego użyję najnowocześniejszego narzędzia do symulacji trzy D, czyli zwykłego modelu. Więc tak, silnik się włącza, rakieta startuje, silnik się wygasza, kopuła się otwiera, wypada ładunek i ups, zapomnieliśmy spadochronu. Więc spadochron. To nie będzie trudne. A może jednak? Nie, to serio nie będzie trudne. Szczególnie, że możecie obejrzeć odcinek, w którym pokazałem, jak robi się spadochron. Kiedy odpowiednio zwiniemy spadochron, możemy włożyć go na dno kopuły. Podczas lotu w górę będzie chroniony przed pędem wiatru i nie będzie spowalniał rakiety. Kiedy jednak kopuła się otworzy, wiatr wywieje spadochron ze środka rakiety, spadochron się otworzy i bezpiecznie sprowadzi rakietę na ziemię. I to było świetnie zademonstrowane przy locie prototypu Jowisza D. Zobaczcie.
Otworzyła się! Otworzyła się kopuła! Ale spadochron odpadł! No dobra, może linka była trochę za słaba, ale jednak spadochron wyleciał z kopuły i się otworzył, tylko że linka się zerwała. Więc wystarczy zamontować mocniejszą linkę i wszystko będzie ok. Właściwie ogólny projekt Jowisza D jest już gotowy, a ten odcinek miał pokryć tylko projekt, więc z mojej strony to by było na tyle. Jeśli podobał Ci się ten odcinek i nie chcesz przegapić następnego, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.